Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Prison Break The Conspiracy. Dobra, idziemy sobie dalej jak zawsze. Tą drogą, co właśnie teraz idziemy, to jest zapewne droga ucieczki Scofielda z więzienia, bo on tam ma tatuaże itd. W ogóle chce uciec. Chce z tego więzienia uciec, prawda? I powiem wam, że nie wiem, co tu mam zrobić. Jak mam to przejść? Aha! Po cichu. Co ty w ogóle tam robisz? Po co tam stoisz? Tutaj nikogo nie ma. Nie wiem. Dobra. Jeszcze trochę. Okej. I teraz tu idzie strażnik.
Damn cable. Somebody should fix that.
Dobra, już mu uciekłem. Aha, tutaj. Skąd ty wszystko wiesz? Taką mają ucieczkę, takimi rurami. Jakoś tak. Tu trzeba to zakręcić czy odkręcić, nie wiem. Chyba zakręcić, no. Tutaj, dobra. Ale ładną tą ucieczkę mają. Z tym Scofieldem. Fuck! Zapomniałem się. No dobra, można tak.
Yeah. Uh-huh. Why? Sure. Hold on a second, will you?
Ty tam gadaj przez telefon sobie, czy nie wiem. Ja po prostu chcę tylko wejść do góry. To wygląda tak, jak on by po prostu teraz uciekał. Ten Paxton.
Sorry, thought I heard something.
O fuck. Jak tu kurczę.
Yes. Uh-huh.
O kurde! Ja pierdzielę, żebym zrypał. Tam, gdzie nie ma strażników, tam
Sorry, thought I heard something.
się chyba Chyba tutaj właśnie. Tylko że wkurza mnie to, że tego, no już nieważne, bo już wszedłem. Ale ktoś mi chyba na Skype'ie teraz napisał. Zapomniałem ustawić co nie przeszkadzać. Dobra, już nieważne. Gorzej, żeby nikt do mnie nie dzwonił, nie? Dobra, teraz tak. Climb. Ja, to będzie najgorsze. Trzeba się teraz... Nie! To już tak dobrze mi szło. Czyli na pałę szybko. O. No nie, fucking man. Na pałę. Nie, tylko mi tu nie oświetlaj nic. Fuck, fuck. Bijaj. Dobra. Jak na razie to łatwo. No, to trzeba sobie poczekać. Dobra. I tutaj też, tak. Tak się błysnęło. Do góry? Na dół? Chyba na dół. Belik? Co jest? Tu nikogo nie ma i ty idź stąd. Dzięki. Dzięki, dziadek. Spierdzielamy. Żeby mi tu kamera nie uchwyciła. No. Co, może mam tu wejść? Do tych drzwi? Fuck. Lepiej ją wyłączę. I jeszcze... Co mi się zdaje, że tu będzie... On szedł. I mam przesrane. Yes! O, fuck. No co ja robię? Komputer. Rek. No nie, no głupia kamera mnie zobaczyła. Trzeba ją wyłączyć. Chyba tu przynajmniej już wiem, co trzeba zrobić. Poczekajcie. Już będę wiedział. Muszę tę kamerę pieprzoną wyłączyć. Wyłączaj! Jaki debil! Nie, no... Sorry, kurde, nie mogę.
Zobaczymy, czy teraz się uda. Pierdzielę tą kamerę w dupę mam coś. Jaki jestem idiota! No nie! Już tak było dobrze. Czekam, aż się ta kamera jeszcze odwróci. No. Tu jest strażnik jeden. Tą kamerę mi teraz wyłączył szybko. I tak! I zobacz mnie, fajnie! Denerwuje już tak coś, naprawdę. Już który raz? Piąty? Czwarty? Piąty chyba. Nawet nie będę liczyć. No. Nawet tego. Nawet masz tam stać. Uff. Gdzie teraz? Halo? Co ja mam teraz zrobić?
Hey, Davis! You plan on doing your job anytime this century?
Keep your shirt on. I'm coming.
O, dobra. Udało się nam jakoś to przejść trochę. Teraz tam. Fuck man. Tu oświetla wszystko. To strażnicy jeszcze, nie? Nawet się nie odwracajcie. Przeskoczysz to, czy jakoś tak? No. Tam! Aj! Się zapatrzyłem.
Ej, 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 nie wiedziałem, że takie coś zrobisz. Ty gnoju parszywy. No jak idiota, no akurat tutaj musiał przyjść. Czekajcie, bo ja nie wiem, co mam teraz zrobić. No i widzi, widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie. Możesz iść już? Nie! Tak daleko już to zrobiłem. Przynajmniej wiem już, gdzie mam iść wtedy. O, obydwóch idzie, dobra, jeśli idę im pokazać już nawet. To nie ma sensu. Dobra. On tu idzie. Powoli jakoś to zrobimy. Zaraz cię zrypę. Jaki fart pieprzony, ja. Bum, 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 bum. No. Do góry. Wbijaj. Aha, to tędy. Na dół? Nie wiedziałem. Znowu jakieś gówno. O.
Freeze! Stop right there! Down on your knees!
Por favor, please, don't shoot! Don't shoot me!
Chciał uciec, sukrę. Debil.
I've destroyed my prison records and Aldo is erasing my company files. I'm the man who doesn't exist. The ghost in the system. When Mannix comes to get Burrows, I'll be ready for him.
Chapter 8. 8. Nef plan. Paxton Aranged, no. To be moved into Scofield. Dobra, nie chcę mi się tego czytać, bo lamię z tym angielskim. Co tu się dzieje teraz? Zobaczmy. A tu jesteś. Tak przy siatce nagle.
I have a message for you. It says, "You're all clear on the outside," and it's signed, a friend.
Thanks, Charles.
Thanks, thanks.
My company records have been erased. Aldo kept his promise.
Oh my God! Brucey is back!
A Bruce wrócił?
He's alive!
Uuu.
Oh, there's gonna be blood! Lots of blood!
Ale go obcięli. Teraz wygląda jak mężczyzna. <laughs>
You're a dead man, Mannix.
Mannix!
First you, then your ass-kisser Paxton. Stuff it, Tulio. One step closer and I'll kill you right here.
Cut the chatter, ladies! Move it up, Brucey.
Mannix w więzieniu, przecież on do niego dzwonił i mu wszystko zdawał, te raporty. Lol.
This one's with me.
Mannix is heading to the SHU to kill Burrows. I've got to stop him.
Oni chcą zabić chyba Burrowsa. Dobra, powiem wam, że w następnym odcinku sobie pójdziemy dalej. Ciekawe jest bardzo właśnie, co będzie dalej itd. Dobra. Żegnam się z państwem, narka wszystkim.